Yo, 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 yo. Hello, witam w moim syfie obrzydliwym w całej chacie. Jestem Masza, witam na moim kanale, a dzisiaj wyjeżdżamy. Kurwa, wreszcie po prostu wyjeżdżam na wakacje tak naprawdę i chciałabym nagrać z tego vloga. Wyjeżdżam na w sumie zajebiste wakacje, nie mogę powiedzieć na razie, z kim jeszcze tam jadę, w sensie to może nie jest takie interesujące, ale dla ludzi, którzy mnie obserwują e, tak bardziej, to będzie ciekawe, eee, ale trochę toxic, yeah, toxic train, także na pewno to będzie to, ale nie mogę się w chuj doczekać, aż już pojadę i jestem spóźniona na... Spóźniona jestem już, bo oczywiście e, zawsze jestem spóźniona, ale już spakowałam swoje walizy i jest opór syf, ale no, mam nową kamerę i chcę nagrywać takie zajebiste vlogi, że to jest chuj. I naprawdę nie wiem, jak zacząć, dlatego że jest piąta trzydzieści, o szóstej pięćdziesiąt pięć mam e, samolot i nie mam pojęcia, co mam mówić, bo nie spałam całą noc. I... Ja. Dobra, jedziemy. E, będę gadała w, w trakcie. Dobra, jak tylko wyłączyłam kamerę, okazało się, że zajęłam się, gdzie jest Modlin i to nie jest to lotnisko, które jest blisko, tylko to, które jest w pizdu daleko i nie wiem, czy zdążę w ogóle na samolot, ale mam nadzieję, że tak. Po prostu, as always, on point. I właśnie mm, kazali nam zapiąć pasy z powrotem, jak jesteśmy nad tym i się zastanawiam, czy się rozjebiemy, czy nie. Ja teraz nie wiem, bo tak się jakoś niebezpiecznie zbliżamy do przodu, do, do, do podłogi, znaczy do ziemi. Jakieś góry, w ogóle bardzo ładne, ale no dangerous.
Zamówić jeszcze coś do picia, coś do jedzenia, jakąś przekąskę. Proszę nas zatrzymać, kiedy będziemy przechodzić przez kabinę. Dziękuję.
Okej, so przyjechałam w ogóle już do Barcelony i tak, przyjechałam do Barcelony, bo nie mówiłam o tym, ale nie mam się czym chwalić, dlatego że to jest przystanek pośredni i kurwa jestem załamana, nie dość, że chciało mi się żygać cały czas w samolocie. W ogóle to, gdzie wam pokazywałam, jak płakałam w samolocie, to dlatego, że wylałam na siebie kolę zero. Byłam tak zmęczona, że ją po prostu upuściłam całą na siebie. I teraz, nie wiem, wyszłam z tego, yy, wyszłam z tego, z czego? Wyszłam z lotniska i nikt nie mówi tam po angielsku. Jedynie pan tutaj, gdzie przyszłam pod jakieś pociągi, mówi po angielsku i I don't know what to do. I ludzie się na mnie patrzą, jakiś dziad właśnie na mnie podchodzi. I nic, powiedziałam, czy, do, czy, czy dostanę się jakoś do Denii. Powiedział, że da mi jakiś bilet, nie mam, nie mam pojęcia gdzie, mam jechać trzy stacje, nie mam pojęcia, w którą stronę w ogóle. I to ma być jakaś główna stacja i wtedy tam dopiero mogę coś złapać do Denii. Także kurwa, we will see. A w ogóle ta stacja, nie wiem, pociągów wygląda na tym lotnisku, zaraz wam pokażę jak.
Jak w Toruniu. Ale mam cerę ładną chociaż. I serio, I don't wanna live. Zobaczymy, co się stanie, kurwa, gdzie dojadę, bo coś mi się wydaje, że nigdzie nie dojadę. Dobra, więc dojechałam, znaczy wsiadłam w ten pociąg i po prostu no, crackhead. W ogóle na razie nic nie ma y, związku ze sobą, ani połączenia i ja doskonale o tym wiem, ale jak wam wytłumaczę, co się odpierdoliło, po prostu wszystko oczywiście przeze mnie, ale no. Na razie jedna z moich najgorszych solowych podróży w życiu, w sensie bo jest chujowa pogoda, jakoś tak, nie wiem, nie mam vibe'u, może przez to, że nie spałam, jest w ogóle chujowo, ale czekam naprawdę jeszcze, ani, ani niczego się nawet nie napiłam, ani nie weszłam nigdzie usiąść, nic, tylko wsiadłam do tego pociągu, byle jakiego. Także zobaczymy, gdzie mnie wywiezie i kurwa wam opowiem, co się odjebało i mam nadzieję, będę miała mniej więcej jakoś szybko ten pociąg kolejny, tam gdzie jadę. Powiem wam, że jest ładnie, ale czy o wiele ładniej na przykład nie jest w... Czy o wiele ładniej na przykład nie jest w... kurwa we Włoszech albo w, w Grecji? No jest o wiele. Drogo jest to w chuj. Zaraz wam opowiem w ogóle o Uberach. Trzeba, trzeba podawać numer dowodu, żeby zamówić Ubera. Te uliczki nie mają swój urok, ale czy to jest kurwa jakieś zajebiste? W Grecji są o wiele fajniejsze. Okej, ja już jestem od dwóch dni w tej Hiszpanii i po prostu powiem wam szczerze, że się opierdalałam. Opierdalałam się, już nie miałam siły, żeby nagrać, jak było bardzo chujowo w tej Barcelonie, ale wam o tym opowiem i w sumie wam opowiem na mukbangu, który będę, yy, który będę tutaj nagrywała i będzie zajebisty, ale kontynuujemy vloga takiego początkowego w sumie, czyli będzie to, jak dojechałam i teraz będę wam pokazywać mniej więcej, jak tutaj wygląda wszystko, gdzie jestem i tak dalej, bo jestem w Denii, właśnie jestem w Denii i co? I pokażę wam, jak mieszkam, pokażę wam, e, gdzie jesteśmy i tak dalej i powiem, kogo jestem, mój toxic train i no i zaraz wam trochę pokażę miasta i w ogóle ym, gdzie się opierdalałam przez ostatnie dwa dni i mniej przyjemne rzeczy dla mnie, bo exposed. Ale dobra, let's go. It's my outfit for today i trochę nie pasuje. Ale dobra, bo chcę sobie tylko porobić foty jakby, wiecie, całe sukienki i nie będzie widać butów. Chociaż mam i tak ze sobą y, szpilę, ale nie chce mi się tego y, zakładać, bo tutaj jest wszędzie kamienie i tak dalej. But I think I look cute, okej? W ogóle tak się opaliłam. Dobra, idziemy. A! W sumie teraz ponagrywam coś z tej właśnie Denii, gdzie jestem, a później wam ten mm, pokażę, jak tutaj mieszkamy i zrobię spill the tea, z kim jestem, chociaż ludzie, którzy mnie obserwują na Instagramie, niektórzy się pewnie domyślili, ale wam powiem dlaczego i jakby... <sighs> Pierdolę.
I teraz przyleźliśmy w ogóle do... To jest ładnie. Przyszliśmy do miejsca, do którego nie można wchodzić, więc oczywiście co zrobimy? Wpierdolimy się tam na sto procent. I to jest jakieś opuszczone osiedle, tak? To jest jakieś opuszczone osiedle i Mikołaj obczaił taką willę, która też jest opuszczona i tam jest basen w ogóle i zajebiście, bo się chce mieć tam foty.
Spalone palmy.
Wszystko jest spalone, jak moje kłaki. O, co tam jest? Czajcie, po prostu jak w Czarnobylu. Patrzcie, jakiś ten opuszczony plac zabaw, ale nie wygląda tak, aż na taki opuszczony. Mi się wydaje, że ktoś już się bawił.
Ja tu się bawię.
Ale dobra, idziemy dalej. Już?
No tak.
A, no proszę bardzo. Czy nie byłam, więc musisz tu prowadzić. Oła. Ale kolejna jakaś chata opuszczona. I spalona palma w ogóle. O! Momo de obserwa. Momo obserwuje. Chodź, bo to jest Momo. A. Tylko tutaj nie da się wejść. To jest Momo. O! Patrz to! To jest gniazdo pszczół, szerszeni.
Ul.
Chyba szerszenie to są, a nie pszczoła. To jest, to jest gniazdo szerszeni, ale chyba jakieś opuszczone, nie? Mikołaj, jak coś mówię, to musisz mnie nagrywać. Najpierw to, a później mnie. Czyli jak mówię o, o tym, to musisz mówić na mnie i później znowu na to. Puszka po, yy, puszka po sardynkach. Stara. To jest ta willa?
Mhm.
To znowu jakiś sataniści po prostu. Tu byli. Idziemy schodami? Ej, a tu jest ładnie. Patrz. Maria, serduszko. O Jezu, a tu już nie jest fajnie. To się spaliło. Szczerze to myślałam, że to będzie fajnie jakoś. Ale nie jest jakoś tak ten... Dupy nie urywa. Będziemy musieli poszukać inne ten miejsce do fot. Ale możemy sobie tu pochillować. Wytyfy, już się ujebałam.
Pussy tight, pussy clean, pussy fresh.
Jest, jest.
No więc tak się nałaziliśmy i teraz jesteśmy w restauracji, która, w takiej kafeterii, gdzie chyba przychodzą tylko sami właśnie Hiszpanie i lokalsi, ja.
Lokalsi.
I nie mówi to po angielsku i nawet menu jest całe po, e, po hiszpańsku, no.
Hiszpańsko.
Fajnie vibe.
I e, uno calamares fritos.
Y unos calamares fritos.
No i nie. Jakby ktoś się zastanawiał, to tak wyglądają kalmary, które powinny tak wyglądać, czyli tu prawie nie ma w ogóle panierki i są same, sam kalmar.
I dojebany sosik aioli.
Ale gorące. Okej, więc wróciliśmy ze spaceru i jak pewnie zauważyliście, jestem ze swoim byłym. Ja opowiem wam w ogóle na mukbangu następnym, jak to się w ogóle stało. I to nie jest tak, że ja zapomniałam, co on odjebał. I to nie jest tak, że ja nagle twierdzę, że on nic nie odjebał, tylko odpierdolił. Ale Material girl! Chciałabym wakacje pojechać. <laughs> Nie żartuję. Um, no jakoś tak się stało, no. Tak się stało, powiem wam więcej. Zapytam się go, czy mogę powiedzieć to, co odpierdolił chociażby w połowie, bo jak chce się kajać, to niech jakby publicznie przeprasza. Także proszę mi tutaj, proszę mi tutaj w ogóle nic nie mówić na temat tego, że do tej samej rzeki się nie wchodzi, tak? Po prostu, bo to jest mój toxic train, okej? I ja lubię żuli, okej? Więc... Jezu, nie wiem, czy w ogóle cokolwiek słychać, bo tak wieje. A więc no, zaprosi... w skrócie. Zaprosił mnie na wakacje do jego ojca i e, do jego kobiety. I zaraz wam pokażę, gdzie mieszkamy, bo mieszkamy w zajebistej willi. Material Girl. Dobra, zaraz wam pokażę i no. W ogóle była zajebista pogoda przez te wszystkie dni, a teraz jakiś huragan po prostu się zbiera. Dobra. Więc tutaj wchodzimy. Chory z dzieckiem. Znaczy baba z dzieckiem. I tu mamy taką wyjebaną palmę na środku. Idziemy dalej. Idziemy, idziemy. Chodzimy. To jest wejście do domu. Jezu, nie wiem, czy będzie cokolwiek słychać. Chill spot number one. Idziemy dalej. Tutaj jest basen. Okej. I tutaj jest pokój numer jeden. Łazienka numer X po prostu. Dobra, i tutaj wchodzimy do naszego pokoju, w którym jest syf as fuck. Tu są oczywiście te moje graty i tak dalej. Tutaj mamy łazienkę. Tutaj też jest pełno moich gratów. Taki wiecie, domek wakacyjny. This is. Dobra, ale teraz pójdziemy do miejsca, które mi się najbardziej podoba. Jest tam tak zajebiście, tak zajebiście. Tutaj jest inny pokój. Tylko nie wiem, czy jest otwarty, zamknięty. Dobra, ale patrzcie. Chill spot numer cztery. Tutaj myślanka sobie. Jest bardzo ładnie, serio. Zajebisty dom. Też taki chcę kiedyś mieć. I patrzcie, tutaj jest morze od razu.
Ale idziemy do góry. Idziemy do góry i this is vibe. This is vibe. Okej, my tutaj śpimy sobie zazwyczaj, wiecie, oglądamy gwiazdy i tak dalej. I tu jest morze. Żyć nie umierać. To jest mój plan B. Ale to chyba koniec tego vloga, bo zaraz idziemy po skuter i będę nagrywała coś na następne vlogi. Ale tak mniej więcej chciałam pokazać, jak dojechałam, jak tutaj jest, jesteśmy i tak dalej, jak sobie tutaj mieszkamy i, i co. I czekajcie, w ogóle następny film to będzie pewnie mukbang jeszcze, dlatego że tutaj jest tyle zajebistych, tyle zajebistych jakby świeżych owoców morza, że ja sobie nie wybaczę, jeśli nie nakupuję jakichś homarów, krewetek, ostryg i tak dalej i się tym nie obeżrę i tego nie nagram. I przy okazji właśnie wam powiem, jak jechałam z tej jebanej Barcelony, naprawdę, bo ja po prostu myślałam, że już nigdy nie dojadę. A i opowiem wam, jak to się stało, że zaczęłam znowu się spotykać z moim byłym i w ogóle <laughs> nikt o tym nie wiedział przez jakiś czas. I po prostu musiałam płakać w samotności, jak coś się odpierdalało, bo nikomu nie mogłam powiedzieć, bo wstyd. Ale już po prostu, no już się wysprzęgliłam, także, także wam opowiem i ja, to by było na tyle. I dziękuję wam bardzo za oglądanie. Widzimy się na mukbangu. A i jeszcze będzie film a propos tego, um, co sądzę o body positivity. Tylko kurwa, szczerze, to <laughs> ja mam na ten temat taką opinię, że I will be cancelled, okej? Ale dobra, I said what I said. Powiem wam moje zdanie i jakby każdy może mieć inne, e, więc proszę się jakby co ode mnie odwalić. Ja zmęczyłam się. Dobra, thank you, I love you, bye. Gdy się wyłącza? Kurwa.